Za głośno gierka jest? Ej, kurwa, strzelałem do niego, co jest kurwa pojebana gierka, zepsuta! Kurwa, <laughs> ha, ha, ha. He? Aha. Prawdziwy tropiciel cechuje się na pewno cierpliwością, tak? To jest nasza robota, widzowie, to jest nasza robota. Uprzykrzyć tym skurwysynom sobotę. Warzone, Battle Royale, solo. Wszyscy na... Patrz, wszyscy na konsolach grają. Patrz, teraz się ląduje tak. Oh yeah, a już mi się podoba. Ale będzie akcja. Zobaczcie, jaki tutaj zoom. Bardzo dobrze gram w tą gierkę. Easy, bardzo dobrze, bardzo dobry z mnie snajper. Co, z jakimiś sankami? A! Przygotujcie się. LOG. A, na takim monitorze to jeszcze nie grałem. Dobra. Teraz wam pokazać, jak kocury to robią. Jak to robią prawdziwe kocury. Otwórz spadochron. Ale chyba nie muszę go odpalać. Bez spadochronu chyba to mogę lądować, z tego co pamiętam. Patrz to. Ja muszę mieć głośną gierkę. Dawno nie grałem. Ciutko. Skrzynka. Wow. Nie wiem, co to jest. Ale jaja. AK. Okej, jest spoko, możemy kampić. Jest wczutka, snajpera, granat. Czym się granaty rzucało? Żeby mnie żaden nie zaskoczył chłop. To jest najważniejsze. Ciutko. Jeszcze na górze jest skrzynka. Czy za głośno gierka jest? Cio. Ej, kurwa, strzelałem do niego! Co jest kurwa pojebana gierka? Zepsuta! Ej, zepsuta gierka! Zepsuta gierka! Ja pierdolę, co za syf! Idziemy grać w karty Yu-Gi-Oh! Jebać kurwa jakieś Warzony. Kurwa, nie umiem, nie, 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 nie! Kamieniem chyba ktoś wyrzucił w ramię, 96 miejsce, przecież kurwa ja byłem najgorszy. Ja byłem ostatni. Dobra, jeszcze raz, bo to czasem tak się dzieje. Zrzut kasy w drodze i spacja od razu. Jazda, jazda, szybko. I od razu w dół. Totalnie zdominujemy. Świetnie, mamy chatkę. No. A czym się waliło w bok? O. Okej, to było to. Może to wezmę. Kurwa, nie wiem, który jest który. Który jest chujowy, który jest elegancki. Patrz to. Widziałem go!
Kurwa! Ha, ha, ha! He? Aha! Ja ci o grę, bo wam nie pasuje nic. Mam za ci o grę. Muszę ją bardziej podgłośnić. Wiecie, musi być głośno gra. Jestem kurwa komandosem, a nie jakąś popierdółką. Zapoluję na ciebie. Dziecinko. Ha? Coś do mnie gadała. Co możesz kurwa gadać? Dzieciak. No mamy pierwsze ofiary. Owieczki. Owieczki platynowa. Prawdziwy tropiciel cechuje się na pewno cierpliwością, tak? Cierpliwością. Mam. Ninja. Czuję się jak w pierdolonym filmie akcji. Hehe. Hehe. Przeczekamy tutaj operację całą. Jest. Kurwa.
Kurwa, zgubiłem go.
Kielont przesyła 10 zł. Dawaj papciu, razem przypierdolimy w codzika, dobry jestem w te klocki.
To jest nasza robota, widzowie, to jest nasza robota. Uprzykrzyć tym skurwysynom sobotę. Tutaj droga jest zamknięta. Podobno grasuje tu jakiś pojeb ze snajperą. Spadamy stąd, widzowie, spierdalamy stąd. Jest, widzę, widzę. Nie mam amunicji już. U chłop? Spierdalamy stąd. <laughs> Jeeha! Otwarta przestrzeń, to mam przejebane. Dla snajpera chujowa pozycja, ale taką też trzeba potrafić przemierzać. Tu już bierzesz krótką broń. Jest, tam się strzelają. Co to jest? Co to jest? Nieważne. Fuck. No wolę chyba to. Albo dobra. Biorę to. Dziwne to jest, ale niech będzie. Fuck.
Co jest z nim? Małe show dla widzów w powietrzu go. Fuck! Zdradziłem się. Jakby nikt nie dostrzegł, to mogę siedzieć dalej. Kurwa! Nie ma... Nie ma spadochronu? <laughs> Ja jebie. <laughs> Kurwa. Jeszcze raz chcę. Kurwa, no nie, no tak zajebiście mi szło i tak to skończyłem, jak to ostatnia pierdoła, sierota jedna. O nie. Coś tak czułem, kurwa mać. Ale fajnie się w to gra, bo ta wczutka bycie snajperem, tak to... Zajebiste to jest, zajebisty jest Warzone. Szkoda, dobra, jedziemy jeszcze raz. Siemaneczko, witam.
Co tam?
A w Warzonika gram.
O kurde, fajnie.
Powiem ci, że mega się wkręciłem. A ty to tam?
No ja kurwa mam stary pierwszy dzień wolny od jakichś tygodni i rozjebał mnie chyba COVID i siedzę w hotelu, mam odpaloną klimę na 32 stopnie.
Co masz odpalone?
Klimatyzację na 32 stopnie, ogrzewanie i siedzę i się pocę, wiesz?
O kurwa. Bo ci kręcę, to jakieś gripsko czy co?
Halo?
No nie wiem, jakiś kurwa COVID może, może nie COVID.
Wójcio klamcia, w kontencik ci porobi.
No, cześć Piotruś.
Jak tam? Siema.
Chorutki jest, trzeba mu herbatki zaparzyć. No rusza się kurwa, świeżak! Zaparz herbaty czaju!
Zaparz herbatki.
<laughs>
Ej. Nie działa ci ten, nie działa ci ciągnik Piotrek.
Działa.
Czemu?
Czemu ma nie działać?
Ścisz trochę gierkę, jak wyląduje, będzie cichsza.
No bo dałem SR i nie zachodziło mi dalej.
Jakiś rock'n'roll.
Zaraz będzie już normalna.
Lecimy. Jak w ogóle Call of Duty?
Zajebiście, bo ci w pierwszym 10 fragów zrobiłem, byłem czwarty i sam się zabiłem, bo zeskoczyłem z daszku.
Może ściągnę. Kurde.
Idę sobie piwko odpalę. Na gorączkę, antybiotyk, paracetamol.
To mi to zacinało właśnie, nie wiem dlaczego. Słaba optymalizacja chyba tej gry. Chyba żebyś mi jakieś ustawienia swoje podał.
Fuck! Tak cię dopadnę, skurwysynu. To mnie szuka. On tu jest. Ja nie mam broni. A! Fuck! Fuck!
Pauluję.
Fuck! Bo nie miałem broni, kurwa!
Jem ibuprofen. Teraz jeszcze popiję to browarem i na pewno.
Yeah, wracamy.
I ogólnie mam straszny kijowy internet w hotelu. Chyba z 6 mega pobierania.
To jest na Battle.necie, nie?
Co?
No, Warzone.
Tak, tak, tak. Kurwa! Nie wiem skąd!
Bo czy ja mam miejsce w ogóle na dysku?
Ściągam, będzie grać we dwójkę.
Dobra.
170 giga zajmuje.
No kurwa, 100 giga.
<laughs>
Skanuje mnie. Okej, ja mam bezpieczną pozycję. Co to było? Co to było, widzowie? Ej, prawie już mu niebieski zbiłem. Pierdolony wiking. On miał dwie tarcze.
Kaper, masz coś...
Zostało mu połówka, no. Szkoda. Zagraj ponownie. Zagraj ponownie. No to robimy jumping od razu. Ninja. Działam jak pierdolony ninja. Jak małpiszą zbieram bronię. Patrz, jak ja mam przekminy, jak ja mam movement. Cio? Gdzie ktoś?
Jak go nie dobiłem? O jebany, to był ten! Co się z nim strzelałem. Dobra, mam dobrą pozycję. Za plecy może ktoś nam przyjść, więc się na niego zaczaimy. Kurwa! Fajnie, z tłumiczkiem. Kurwa! Co jest? Nie mogę wyjść! Halo! Kurwa! Co za gierka! Zajebiście! No pomóżcie, no. No i chuj. Minął czas połączenia z serwerem. <clears throat> Jazda, jedziemy. Tam, gdzie jest najwięcej ludzi. Ej, no nie, no dostawał po głowie! Wycelowane było w głowę. Kurwa! Do 100 tysięcy czortów! Do 100 tysięcy czortów!
Ej, no kurwa, przecież wciskałem! Ja pierdolę, idź w chuj. Pierdolę na dzisiaj. Leci zbój na łeb, na szyję. Pierdolę, przerwa, oglądam bajki. Zamówiłem sobie, widzowie... <laughs> Nie, zamówiłem sobie maestro burgera z frytkami i 6 małych kurczaczków z sosem słodko-kwaśnym.
Co zamówiłeś? Burger?
Mam nadzieję, że rozbudzą smaki.
Brzmi pysznie.